Zatłoczona wyspa.
La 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 la. La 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 la.
Odległość 5 metrów, wysokość 3 metry, waga kokosa kilogram, brak wiatru.
Og Jordan zdobywa 3 punkty tuż przed gwizdkiem!
Fascynujące! Wrzuciłeś kokos do kwadratu.
Wiecie, uwielbiam koszykówkę, ale czegoś brakuje tej grze.
Emocji? Zabawy? Motywacji?
Ludzi.
Jak nazwiesz mnie?
Nie o to chodzi. Powinno tu być 10 tysięcy kibiców wrzeszczących ok, ok, ok.
Czemu nie lu, lu, lu?
Miałam na myśli tłum.
A co z nami? Mówiłaś, że troje to już tłum.
Chodzi o taki, jaki się spotyka przed salą, w której wręczają Oscary. Czy na meczu wrzeszczący, że był out, lub kiedy chcesz zdążyć na karuzelę w parku. Tłum! Właśnie tego nam trzeba.
Tłum, tłum, tłum. Po co ci tysiące ludzi, skoro masz szmła?
Z tysiąca powodów. Ok, hop, hop. Ma ten znajomy, nieobecny wyraz oczu.
Cóż, ja go nie prosiłam, by coś zrobił.
Co to?
To dzieci statek wycieczkowy. Ludzie. Tłum. Musimy jakoś przyciągnąć ich uwagę. Sygnalizator!
Ja ci coś zasygnalizuję. To jest bardzo zły pomysł.
To akcelerator cząsteczek zmiennych zasilany przez zderzenie materii i antymaterii. Jeśli nastawię pełną moc i wymierzę w ciemną stronę księżyca, to nie będzie już ciemna.
To brzmi zbyt groźnie. Chcemy przyciągnąć statek, a nie go zniszczyć.
Nie martw się, nastawię tylko na 2.
Co za tłum! Kochani, statek płynie! O!
Nie mogę się doczekać!
Czy myślisz, że kogoś z nich znasz?
Znam ich wszystkich! To moi ludzie!
Ubaw na plaży!
Ach, są! Co za szczęście!
Co to znowu za piekielny rejwach?
Być może nadszedł już koniec świata.
Przepraszam. Wybacz, nie chcę ci przeszkadzać, lecz muszę pokazać turystom folklor. Czy nie ma na wyspie kogoś, kto poluje?
O, to twój szczęśliwy dzień. Właśnie patrzysz na myśliwego. Na imię mam Alfred. Spójrz tylko na mój styl.
Nie cierpię tej roboty.
Nie mogę uwierzyć. 17 lat ciężkiej, niszczącej zdrowie pracy, ale wreszcie gotowe. Ojej! Ojej!
A tutaj mamy przykład przepięknej sztuki tubylczej.
Bardzo dziękuję.
Zaczynamy! Nie rób tego, nie, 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 nie.
Nie rób tego, nie, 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 nie. To wszystko pomału doprowadza w końcu mnie do szału i przeszkadza, że w końcu mam tego dość.
Jest
Zagęszczenie. 20 ludzi na metr kwadratowy. Kontakt interkinetyczny. 1 na 8 sekund. Poprawka. 2 ludzi na 8 sekund.
Rozkazuję wam przestać! Hej, to był rozkaz, wielkoludzie! Postaw mnie!
Dalej, księżniczko, zatańcz z nami, zabaw się trochę!
Ręka lewa, ręka prawa!
Skoki na jednej nodze! Teraz obrót! 6 poddanych to nic! Teraz dopiero czuję władzę!
Dziś turyści, a jutro cały świat!
Opuśćcie moją wyspę i zabierzcie ten piekielny hałas!
Mamy tu rodzaj prymitywnego
Cisza! Ma być cicho!
tańca obrzędowego. Oto przykład tubylczej kultury.
Powiedz cześć, New Jersey!
Odejdź ode mnie!
Tylko to powiedz!
O, ależ bardzo dziękuję. Myślę o tym jako o czymś, co zostanie na zawsze.
Chcę kupić tylko nos.
Uwaga na wyciąg!
Opuszczaj!
Hej, nadepnęłaś mnie!
Co mnie to obchodzi?
Nie pchaj mnie!
Ty, wynocha stąd!
A to niby dlaczego? To jest moje miejsce!
Teraz już nie.
Wiecie? Już zapomniałam, jaki jest ten mój świat.
Po waszej lewej stronie prawdziwy tubylczy myśliwy w akcji.
Zrób minę.
Błagam, przemów do mnie.
Zwróćcie uwagę na strój, groteskowy nos i czarująco prymitywną broń.
Co zrobiliście z moim łombatem? Wy łobuzy! Dzikie bestie!
<clears throat> No dobrze, idziemy dalej, proszę tędy. Po prawej zobaczycie przykład pierwotnego tubylczego patyka.
Byliśmy kumplami i partnerami. Był moim bratem i mieliśmy wspólnych przodków.
O, słodkie chwile, pokochała mnie!
Hej, oddaj to!
Nie!
A tutaj mamy typową tubylczą rodzinę. Matka, dziecko w zadziwiająco modnym stroju oraz dziwaczny starzec.
Ja ci dam starca!
Ile za laskę?
Ja też.
Nie jest na sprzedaż!
Posuń się, ja byłem pierwszy.
Zabierzcie ode mnie ręce!
Powiedz cześć New Jersey.
Mogę go zabrać, mamo? Obiecuję, że będę go karmił.
O, jeszcze jeden? Nowy tubylec? Nawet nie zacząłeś się bawić z tym z Bora Bora.
Och, tato.
No dobrze, ale ten już jest ostatni.
Kim są ci ludzie?
To dzikusy, mówię ci, dzikusy.
Ależ to katastrofa! No dobra, wstrętne małpoludy! Wszyscy na statek! Ta wyspa jest zamknięta!
Machać głową! Obie ręce w bok! A teraz wyć!
Chyba mam niezły pomysł. W tył zwrot!
Klepnąć osobę przed sobą! Hej, wracajcie!
Puszczaj!
Postaw mnie!
Precz ode mnie!
Dokąd idziecie? Nie zostawiajcie mnie!
Świetnie! Udało się! Punkt dla dzieciaka z Manhattanu.
Dobra robota.
Bardzo dobra.
O-o.
Zróbcie coś!
Lancelot!
Lancelot! Lancelot! Musi być niedobrze, wzywam żółwia na pomoc.
Mam pewien pomysł.
Hej, patrzcie! Wieloryb!
Szybko, Mike.
Kocham Majki, kocham Oga, kocham tatę, kocham świat.
Prędkość wiatru 4 km na godzinę, więc powinniśmy wylądować teraz.
Kocham nawet żółwia. Fuj, nie aż tak.
Jej, uratował nas żółw.
Tłum jest wstrętny.
To nie był tłum, to był motłoch.
Co za różnica?
Jest okropny.
Ho, ho, shab-dee-ba-da-ba-dee-da-da, chico, chico, będę tu z wami w następny piątek. Czekam na was, do usłyszenia, do zobaczenia, dobranoc! Sza, sza, łe, łe. Gdzie oni są?